No, oczywiście przegadaliśmy całą tę piosenkę, mieliśmy, <laughs> mieliśmy się wsłuchać w fortepian. Edyta Górniak jest moim i waszym gościem w zet na punkcie muzyki.
Witam raz jeszcze.
No czas nie ma litości, doszliśmy już do tego momentu, kiedy zaprezentujemy Glow On.
To jest ten moment, Boże.
Czyli rozumiem, pani Edyto, że coraz bliżej jest, zbliżamy się powiedzmy do albumu już gdzieś tam coraz bardziej.
Płyta miała ukazać się w tym roku na jesień i miała być ukończona w czasie wakacji, ale różne okoliczności spowodowały, że byłam bardzo rozproszona jako człowiek, jako artysta.
Mhm.
Musiałam oddać całą uwagę mojego, mojemu synowi. I tak naprawdę po jakimś czasie wróciłam do rytmu pracy. Teraz oddaję w, w, w ręce słuchaczy, moich fanów, nowy utwór jesien-, na jesienną aurę, chociaż nie, nie wszędzie tam jest jesień w tym utworze, jak się ktoś dobrze wsłucha. Natomiast płytę zdecydowałam wydać na początku przyszłego roku, który okazuje się być moim rokiem jubileuszowym, więc to też fajna okoliczność, żeby wydać nową płytę. Tymczasem oddaję ten utwór. To jest tak ogromne święto, jak się oddaje nową piosenkę w ręce ludzi. To jest większe święto w sercu niż jak się ma urodziny. Tak większe niż Wigilia chyba. Jest jakiś taki niezwykły. Dzisiaj rano budziłam się w Londynie, leciałam całą drogę, pomyślałam sobie, kurczę, to już dzisiaj. Do, do wczoraj jeszcze ta piosenka była tylko moja i, i najbliższych producentów i kompozytorów, a dzisiaj po prostu oddaję ją wam.
Będę miał do pani małą niespodziankę po e, zagraniu tego numeru. Proszę go jakoś specjalnie zapowiedzieć. E, Ja, ja zaufajcie mi, drodzy słuchacze, że ja już byłem świadkiem premiery piosenki Edyty Górniak i pani Edyta bardzo przeżywa te premiery. Ostatnio płakała. Przy, przy Your High pani Edyta schowała...
Naprawdę, proszę mnie nie zdradzać.
No dobrze, nie będę nic więcej mówił. Co za chwilę zagramy, pani Edyto? Co to za utwór?
<laughs> Drodzy słuchacze Radia zet, wszyscy, którzy macie bzika i Z na punkcie muzyki, oddaję w wasze ręce najnowszy utwór produkcji Dust Plastic. Wszystkiego, co najlepsze życzę przy okazji wszystkim bezpieczeństwa i niech wam się dobrze żyje z tym utworem. Niech was otuli i wejdzie wam pod skórę. Glow on.
To jest premiera nowej piosenki. Tylko w Radio zet.
Every time I look at you, all these dreams become so true. What was that?
No i? <laughs> A to jest, jak tak patrzę na panią, to wie pani, co mi się przypomina? Mój pierwszy, mój pierwszy program w radiu, bo ja chyba też tak przeżywałem y, emisję swojego pierwszego programu, jak pani każdej piosenki kolejnej.
Jezus,
A to nie była pierwsza premiera i na pewno nie pierwsza w Radiu zet, a jednak cały czas emocje widzę.
to są olbrzymie emocje, naprawdę.
Ja myślę, że dlatego, że muzyka niesie taki rodzaj magii, który pozwala na, na jakąś, jakąś niesamowitą bliskość z ludźmi. I jeśli trafia się muzyką, dźwiękami, tekstem w serca ludzi, to powoduje, że się wszyscy potrafimy odnaleźć taką niezwykłą bliskość dla siebie nawzajem. Dlatego to są takie ważne momenty, czy, czy, czy ta droga artystyczna, którą obrałam, co do której jestem tak przekonana, czy ona otworzy świadomość i serca ludzi, czy moi fani, nawet najbliżsi, podążą za tym, czy to będzie dla nich za trudne, za ambitne, nie wiem.
Nie no. Fajnie to brzmi, świeże takie bardzo, takie nowoczesne, bez, absolutnie bez kompleksów. Nie wiem, co, co pani chodziło z tym, że to źle brzmi w radiu. Jeszcze mam dla pani niespodziankę.
Znaczy miałam wątpliwość oczywiście, nie, ale ładnie brzmi, pięknie brzmi, hurra!
Niepotrzebną. Uwaga, proszę, proszę teraz posłuchajcie czegoś, pani również, przede wszystkim.
E, witamy serdecznie. E, tutaj Dust Plastic, Piotr Pacak i
Michał Nocny.
O Jezus!
Edku, chcieliśmy powiedzieć, że jesteśmy z ciebie bardzo dumni i dziękujemy, że nam zaufałaś i zabrałaś nas we wspaniałą, no, wspólną podróż. Także ściskamy cię.
e, całujemy gorąco i jedziemy dalej, mam nadzieję.
Tak jest. Życzymy dalszych sukcesów, kochana.
Buziaczki.
No i to są te chwile, kiedy szkoda, że nie mogę pokazać tego, co się dzieje w studiu. Pani Edyta wzruszona tak, że zaraz wezmę telefon. Nie no, nie będę pani robić zdjęć, nie o to chodzi.
Ale powiem Państwu, że pan Marcin też jest wzruszony.
No tak, bo to fajne chwile są.
Boże, moi producenci kochani, Jezus, jakie to, ja mam szczęście do ludzi. W ogóle w tym roku mi się spełniło tyle marzeń. I przyjdzie może czas na podsumowanie, nie teraz, ale to, że dzisiaj ktoś potrafi rozumieć, słuchać tego, co ja czuję, to jest tak trudne, żeby odnaleźć ludzi, producentów, kompozytorów, bo przecież my, artyści, jesteśmy czasem jak trochę kalecy, jesteśmy bezbronni, odsłonięci i, i tak naprawdę ludzie bardzo często postrzegają mnie, twórcy, kompozytorzy, jako artystę cały czas zamkniętą w dziewięćdziesiątych latach. Ja już nie jestem tym artystą. Ja potrafię śpiewać utwory w rodzaju, w gatunku utworów jak Adele, ale to nie jest dzisiaj najbliższy gatunek muzyczny. I to, że ja odnalazłam tych chłopaków, którzy rozumieją, co mi w tej duszy gra i po- pomagają mi też jakby dotrzeć samej, nieważne, trochę się zaplątałam, bo dużo emocji.
Mhm.
Boże, jak ja tam pojadę do studia, zaraz jak ich wycałuję.
Pani Edyto, to była premiera piosenki Glow On w Radiu ZET.
<laughs>
Czekamy, niedługo piosenka w sprzedaży cyfrowej i oczywiście trzymam kciuki za cały album, ale bez, ale bez presji.
Dokładnie od minuty temu.
Ta, już jest, tak?
Tak, dokładnie ustawiliśmy, żeby to było po premierze, czyli od osiemnastej trzydzieści już jest dostępne.
Może... Czyli można, można ją kupić już w sieci, a ja mimo wszystko czekam na album, ale bez presji. Proszę nie ulegać tej, tej histerii, kiedy ludzie mówią, że album, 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 bo nagra go pani wtedy, kiedy pani będzie gotowa. Ja cały czas jakby przywołuję tu przypadek mojej y, drugiej kochanej Edyty, Edyty Bartosiewicz, która tyle kazała nam czekać, ale warto było.
To prawda, a ja przytoczę słowa świętej pamięci Czesława Niemena, wielkiego artysty, który mówił, że muzyka będzie gotowa wtedy, kiedy będzie gotowa.
Pani Edyta Górniak, bardzo dziękuję.
Och, pozdrawiam wszystkich słuchaczy, przytulam wszystkich moich fanów, pozdrawiam Państwa, wszystkiego dobrego, do zobaczenia jutro na antenie The Voice of Poland.
Do usłyszenia następnym razem w Radiu ZET, mam nadzieję.
Mam nadzieję.
Wpadnie pani jeszcze w tym roku może, albo na początku następnego.
Wpadnę, ale mam przynosić te ciastka, czy woli pan, nie wiem, coś dietetycznego?
Zawsze. Nie, no to, nie, nie, no może trochę mniej jednak. Tak, jedno, dwa, sześć, tak.
Mniej, bo dzisiaj przyniosłam sześć za sześć liter tytułu.
Aha. Dziękuję, dziękuję pani Edyto.
Dobra, czyli mniej, dobra. Dziękuję, pozdrawiam, dobranoc. Pa, pa.
Edyta Górniak była z wami.
Radio zet.